Zaledwie 230 km od Zgorzelca jest oferta pracy, z której mogą skorzystać również osoby, które nie posiadają auta, dlatego że zakwaterowanie jest bardzo blisko firmy i możesz sobie po prostu iść pieszo. W tym miejscu szukam spawaczy MAG, którzy mają aktualne certyfikaty i w tych certyfikatach, żeby mieli oni zaznaczoną metodę BW i FW, czyli doczołową i pachwinową. Tutaj spawa się w systemie dwuzmianowym różne części do maszyn. Jest potrzebna osoba, tak jak mówiłam, z aktualnymi certyfikatami i chociażby z podstawowym językiem niemieckim. Jeżeli masz te atuty po swojej stronie, to posłuchaj dalej, co mogę Tobie zaproponować. U mnie tak jak zawsze, niemiecka umowa o pracę na czas nieokreślony. Oczywiście zakwaterowanie w pokoju jednoosobowym i oczywiście bardzo dobre pieniądze. Tutaj przy przepracowanych 168 godzinach pracy, jeśli jesteś na przykład na pierwszej klasie podatkowej, to zarobisz spokojnie 2900 euro netto. Jeżeli przepracujesz więcej godzin, to oczywiście otrzymasz większe pieniądze. Zakwaterowanie jest tu w bardzo atrakcyjnej cenie, bo kosztuje zaledwie 280 euro miesięcznie. Jeżeli jesteś zainteresowany, ta oferta Tobie pasuje, to proszę Cię, wysyłaj do mnie swoje dokumenty na maila i później się do Ciebie odezwę. Jeżeli jednak ta oferta to nie było to, na co czekałeś, to zaobserwuj mój profil, zaglądaj, co wrzucam, bo każdego dnia pojawiają się u mnie oferty pracy i może jutro albo pojutrze będzie coś, co Tobie się spodoba. Do usłyszenia.